Siemano kolano, witam was, Brok na dwudziestej dziewiątej randze. Pff, dobra, <laughs> przesadziłem, nie no. Chciałbym mieć w tym starym e, progresie pucharkowym dwudziestą dziewiątą rangę, a przede wszystkim na Broku. Dobra. Mm, Zapomniałem, że nie tylko tutaj miałem do odebrania te, e, te martwe skrzynki, tylko jeszcze mam dwa inne konta, na których również te skrzynki mogę otworzyć, więc idziemy sobie teraz na te kan- konta. No, są tutaj. Pierwsza martwa skrzynka. Leci. Star Power do Lu. Ciekawe. Tutaj będą monety, punkty mocy. Spray. Spray. Ładna jest animacja dawania sprayi. No nie, te limitowane spraye teraz już są. Ja nie mogę, co to jest? jedenaście! Wy... Ty... Siódemka, siódemka. Dostałem skina do Penny, szkoda, że nie na tamtym koncie. Ja nie mogę, wy, ty, fy, no nie. Czy ja naprawdę nie mogłem to dostać na Real Madryt? Serio? Ale dobra, nie wszystko jest stracone, gdyż jeszcze mam jedno konto, na którym to otworzę. Co prawda typowo totalnie najgorsze, ale mam. It Adm B S. No teraz już powinien być Gaugan Brawl Stars, ale ja ze starego mojego niku. Lecimy. Naprawdę wam też szczerze powiem, że te skrzynie ładnie wyglądają. dziewięć, tutaj raczej nic ciekawego nie będzie. No, spray. Kurde, te limitowane spraye są, kurde, mi się to w ogóle nie podoba. Kolejna dzie- Okej, ale czekajcie, czy ja tam dostałem... Frank, okej? Czy tam dostałem tysiąc blinku? Kurde, z, po, ponownie szkoda, że nie dostałem go na, na moim głównym koncie, bo naprawdę by mi się przydał w tej sytuacji. O, zwycięska pasta na Edgarze. Ogólnie e, tamten film ogl- e, nagrywałem w szkole, więc... E, o kurde, nowa zwycięska pasta jest, ale ciekawie. E, najwięcej parków. No Frank ma czterdziestą rangę, no Edgarze czterdziestą trzecią. Ale to śmiesznie wygląda. No nie śmiesznie, no ja bym tak chciał w starym Brawl Starsie. Ale dobra. Teraz moim celem jest chyba wbijanie dwudziestych piątych rang, bo dwudzieste już są dużo wcześniej.
No dobra, mam pomysł. Może na tym najsłabszym koncie, okej, wiem, że średnio, ale przejdziemy sobie na burzowe ruiny. Genialne. I spróbuję wygrać tutaj dwa star dropy. Jestem strasznie ciekawy, czy mi się to uda. Dobra, już e, respawnię się koło skrzynek. Chyba gram z prawdziwymi graczami niestety. A to jest praktycznie dziesiąta ranga, tutaj nie ma czegoś tutaj. Siemano, kolano! Lesbijko. Dobra. Ale nie, no tak naprawdę to nie z... Choć nie, dobra. W sumie, jeżeli chodzi o postać Brawl Starsową, to ona jest, ale dobra. Ten gracz nie, oczywiście, nie chcę wyzywać graczy, ale e, w Brawl Starsowym tutaj e, świecie to ta postać jest lesbijką. Hank. No, jednak mam Hank. Witam pana Hanka. Do widzenia teraz. No siemano kolano. No tutaj czasami ludzie są trochę nieogarnięci, wam powiem. Moim marzeniem było wbić trzydziestą rangę. Nie udało mi się to tego zrobić przed y, zmianą rang. Siemano kolano, panie Doug. O, Lily. No niestety, ale teraz mam dwa star dropy. Nic. Absolutnie nic. Super, genialnie, przyda mi się to. Tutaj będzie star drop tysiąc monet, super. Te tysiąc to by mi się na głównym przydało. Kurde, wszystko co teraz trafiłem, to na głównym by mi się przydało. Ile ludzi jest teraz w Brawl Starsie? Czekajcie, zaproszę go sobie. A właśnie, jeśli chcecie dodać kogoś, kto ma dużo pucharków, na przykład tak właśnie zyskałem znajomość na przykład z Boni, czyli moim dobrym kolegą starym. I właśnie tak się zrobiło, że wszedłem do klubu A F F Good Boys i zapraszałem po kolei do chyba pięćdziesięciu tysięcy. On przyjął moje zaproszenie, po czym byliśmy już najlepszymi kolegami.
Więc y, czasami sobie tak zapraszajcie ludzi. Może się przy, może będą chcieli być z wami w znajomych. Tak się zaprasza, bo nie wpisuje się teraz I D gracza, tylko, mm, tylko się go przez Supercell I D zaprasza. Więc wam pokażę, jak się to na przykład robi. No mogliście przecież wcześniej widzieć globalny, rankingowy, bieżący sezon. Wszystkie. Snajper na przykład chcecie go zaprosić, e, klikacie na to Supercell I D, dodać znajomego. Jeśli, e, jeśli chcecie kogoś dodać, a nie macie Supercell I D, to jest trochę dziwne, ale nie macie Supercell I D, to i tak możecie to zrobić, tylko że się nie ma, nie wyświetlało, że macie kogoś, e, mm, przez Supercell I D. Teraz ci wszyscy, którzy tutaj mają Supercell I D, ja licząc kota i psa, Briana nie licząc, Entralexa nie licząc, to on, ich wszystkich mam zaproszonych po, e, po tym, e, po, no tak, jak to się, no po prostu po, e, tej zmianie z Supercell I D. Ciekawe, jak to to jest. Aha, no w sumie tak rzeczywiście. Więc tak się teraz za, e, zaprasza.